Dobra, bierz im łuk. Aha.
O Jezu.
To odpada.
Naprawię.
Mhm.
No jest jeden z barbariansów.
Barbarzyńca. Ty, Madziu, musimy stąd wejść, tutaj. Bo ja tego, tam, gazówka.
Strzelcie tam do... O.
Nie mogłam ten.
Dobra, widzę. Strzelasz?
Jacek! Nie strzelaj mi tym, bo chcę wyjść, a jak mam zatrucie, to nie mogę wyjść.
A.
Poczekaj, już. Na spokojnie.
Otworzył drzwi gościu.
Dobra to.
Ty, ale żeś tam wybrali drzwi, co? Dlaczego akurat?
Dobra.
Bo on ma tu podwieszaną bazę, on u góry ma.
Będziesz strzelała tymi wybuchowymi?
A to widać przecież stąd te drzwi. Stań sobie, Magda, podbijaj.
No właśnie.
Widać tu są. Dobra, strzelam.
Stop.
Jeszcze są.
Ty strzelaj, bo mamy tych wybuchowych jeszcze, dobra.
O, nie ma drzwi. Ale są jeszcze jedne.
Nie, są.
Są jeszcze jedne, widzę. On naprawia tam od środka. Dawajcie.
Stop. Dobra. Słyszę go, jak gada przez mikrofon.
Ty, wybrałam się bez...
Widzę, jak tam jest. Strzelaj.
O, wyszedł, wyszedł. Padł na dół. Zatrutą mu strzel, Magda, to żeby nie wyszedł stamtąd.
Ja mam to tutaj.
Żeby... Ale tam wyżej, wyżej, żeby się nie mógł wspiąć. Tam gdzie te drzwi strzel.
Żeby się nie mógł wstać.
No to
A ja nie będę strzelała na razie, wiesz.
Chyba go tam nie ma. A może i jest. Ale to strzelaj wybuchowymi, Madziu.
O nie. No w sumie strzelaj, Magda, normalnie. On i tak się nie wespnie, jak będzie dostawał obrażenia od strzału.
Strzelasz?
Ja wejdę tylko tam na razie, poczekaj. No muszę wejść tam, bo...
A strzelasz?
Przynajmniej nie naprawi już.
No.
Nie wiem, czy jeszcze strzelamy?
Za wysoko strzelasz, Magda. O, teraz dobrze.
Za wysoko, dopiero teraz zauważyłam, że no...
Jeszcze są.
Szymon, chodź ci dam tutaj do kota. Widzisz dachę?
Mhm.
Poczekaj. Poczekaj, Madziu. Masz. Zatrutych już nie mamy, wiecie o tym? Będziemy tylko wybuchowymi pewnie napierdalać. Masz tutaj i łuk.
Mhm. Okay. No.
On cały czas w tej dziurze jest?
Nie wiem. Co za różnica.
Nie, on pewnie rozwalił jakiś fundament i wszedł tam do...
Strzelaj, Madziu.
Już zaraz muszę zlokalizować te drzwi, bo...
Czekaj.
Jak o...
Zlokalizować.
O, dobra, widzę.
One są chyba tu. O, jest gościu. On chyba próbuje cały czas wziąć, wiesz? Nadal jest w tej dziurze, bo...
Może ja tam postrzelam do niego, co? Jakby strzel...
Poczekaj jeszcze.
Żebyś nie zginęła czasem.
No właśnie. No Madziu, przekombinuję, zobaczysz. Zlaguję cię.
Masz rację, bo strasznie laguje, no.
Kolejne drzwi strzelamy i tyle, bo tam są kolejne.
Peta wyciągnął. Dobra, widzę. Jeszcze zostało tylko 200, więc tylko później z wybuchowymi.
Mhm.
Strzela ktoś?
Włóż do kota wybuchowy.
No już strzeliłem.
Madziu, ale ładnie podeszłaś do mnie, co? Dobra jesteś.
Kto tu strzelił zatrutą?
No ja, bo przecież Madzia se weszła. <laughs>
Poszłam po...
Dobra, dawaj. Jest... Czekaj, a mi wydawało mi się, że wyszedł.
Ty, zobacz, chyba postawia te. Wydaje mi się, czy dobudowuje. Zobacz.
To ma wesoło przynajmniej.
Ale dopiero tam lagi ma w tym środku, nie? Jeszcze mam tylko 8 wybuchowych strzał.
Już kładę do dżachy.
Czekaj. Stop na razie. Zobaczę, jak tam to wygląda.
Ty, on to zostawił, zobacz.
No mówię, że dostawia.
On jest tu na dole, daj tu gazówkę. Gdzie ja jestem? On w tym miejscu jest.
Wyżej, Jacek, tam gdzie jest ten.
No to, ale to strzelę, to ci Szymon
Ja zeskoczę. Dawaj tu. On tu jest, bo się wespnie do góry. Jeszcze raz.
No.
Widzisz jego życie?
Mhm. Ma maskę.
On ma maskę czy nie?
Ma. Ale Maciu, dawaj wybuchowymi strzelaj w ten gaz.
To dawaj.
Strzel trochę niżej tą wybuchową. Zobacz, życie mu schodzi.
To nie jemu, to chyba Szymonowi.
A gdzie jest Szymon?
Już zleciałem na dół.
Kurwa, ten kot mi tutaj stanął.
On dostaje obrażenia od wybuchowej.
Ja nie widzę. Chyba on dostawał, ale dobra. A teraz zobaczyłem. <laughs> Ale on ma to przejebane, co?
Dobra, strzelaj w to miejsce, gdzie widzisz, że mu...
Dobra, strzelam, widzę, jak mu schodzi teraz.
Weźcie, niech Szymon weźmie te, bo mam tylko 10.
Ja już wziąłem. Nawalam.
A, dobra.
Leciał na dół. Leczy się.
Widzisz jego życie? Bo ja nie widzę.
On na dole jest, wiesz? Na dół spadł.
<laughs> Ale ma przejeb...
To mi się wydaje, albo czyjś tygrys tam się dzieje. Nie wiem, czy nie mysz.
<laughs> Ale kurwa jazda, co?
Ale nie na dole, tylko tam przy jego niewolnikach. Czekaj, on jest tu na dole? Nie widzę go.
Na dole jest właśnie, o to chodzi. Ja, żeby...
Dobra, ja muszę lecieć po wodę, wiesz?
Ja ci wyrzucę bukłak, ja ci do dżachy dam bukłak.
Mhm.
Masz te mięso, seta. O, jogickę.
I co, Sylwestra mu zrobię.
<laughs> Ale on się tam musi czuć, co? Jak Andrzej.
Nie żyje na dole. Mhm.
Jak Andrzej, kurwa.
O, jest jego życie. Padł na dół.
Ja nie widzę jego. O, chyba.
Ty, to już jak ten dół pójdzie, to już będzie...
Spadł na dół.
Poszły te fundamenty na dole, wiesz? Ile on musi mieć materiału na sobie, żeby
Mhm.
Niżej może strzelajmy. O, tu.
No i niżej, niżej, nie?
O.
Nie widzę jego życia.
Ale mu przejebane to.
Sylwester jeden.
Jakby ci bardziej strzał brakowało, to ty też strzelaj, bo mamy tych strzał.
Nie widzę jego życia na razie.
Jest gościu na dole. Ty, strzał mi brakło, stówę wystrzelałem. Czekaj, wejdę tam, zobaczę.
Bierzcie. Z żachy bierzcie.
On się wspina, ten gościu, możecie strzelić.
Dawaj, Jacek.
On tam siedzi w tej dziurze.
To strzelajcie, bo... Masz Madziu łuk? Masz.
No, kurczę, telewizor mi się wyłączy, nie wiem.
Buduje na nowo.
Kurwa, gdzie jest? Muszę przerwać na chwilę.
Ty poszedł, no.
<laughs> Ale jazda.
Jacek, strzelaj naprzemiennie albo...
Dobra, Szymon daje radę, ja nie mam tyle staminy.
Bo przecież nie widzę, że gdzie jest pilot od telewizora. Gdzie jest pilot od telewizora?
I wyleciał gościu.
Gdzie jest pilot od telewizora?
Uuu, zaraz zdechnę.
No tu jest pilot. Tu jest drugi pilot.
Przez dżachy.
Życie mi schodzi, zaraz padnę. Nie wiem od czego.
Ja gazówkę w dżachę strzeliłem. Strzelasz?
O, dół już leci. <laughs>
Teraz widzę go. Dżacha. I podchodź.
Ty, już jest gościu, jest gościu. Poszedł. Już po gościu.
Zebrałem go.
No to było wyrzucić, ja jestem na odwyk. I tak jestem przeciążony.
A tutaj jest za... No.
Wyrzucaj go.
Czekaj, to się ubiorę.
Co?
Ja nie jestem przeciążony.
A, nie jesteś, dobra. To co, gdzie strzelamy?
No w drzwi możemy dalej.
No to, ale gdzie są te drzwi?
Te drzwi wyżej. On będzie to budował, ale tam...
Tu są te drzwi.
No dobra.
To musimy zrobić. O, ładnie się zrobiło. Tutaj brak amunicji już.
No to od żachy. Chodź już strzel.
Są, już widać drzwi, już widać drzwi.
Chcesz strzela jeszcze? Oprócz mnie?
Ja jaka jestem ślepa, nie widzę tych drzwi, no.
To strzelaj w gaz.
Wiesz co, na razie ten, nie strzelajcie. Ja muszę namierzyć te drzwi. Rozstaw drzwi trafię, to ten. Tutaj. Dobra. O, teraz.
Czekaj, wejdę sobie wyżej.
Ja wiem. Tam są drzwi.
Ale strzelajcie.
To już poszły drzwi.
Strzelajcie, mamy jeszcze tych strzał przecież.
Dwóch jest brobariansów.
Mhm.
Mhm.
Teraz wyskoczył na fight.
Jeden wyskoczył.
I teraz będzie fight z najlepszymi petami.
Tutaj. Nie wiem, tam już chyba nie ma drzwi.
Gdzie są macie koty wasze? To bym dał im mięska.
Mój stoi obok.
Kurde, wleciałem. Już się spinam. Co tu jest? Niewolniki na dole.
Czyli co, prujemy dół?
Czekaj, kurde. Dwóch niewolników. No trzeba dół rozwalić.
Chodźcie, mamy jeszcze strzał, jakby co to się bomb narobi.
A ty, Januszek, nie próbujesz się zalogować, nie?
To co, strzelamy? Jeszcze gazówek mamy niedużo już, ale... A później wybuchowymi możemy.
Tak.
Daj piciu piciu do dżachy.
Już daję. Proszę. To co, strzelamy?
Poczekaj, ja mam tutaj miksturkę. Mogę ją łyknąć?
Mhm.
Trzymaj.
Łykaj, łykaj.
Bo to była twoja miksturka, a ja...
To co, panie?
Fire.
Madziu, przejdź, Madziu, stamtąd.
A gdzie ten mój tygrys w ogóle?
Mogę, Jacek, no możesz poczekać chwilę.
Nie widzę mojego tego. Wejdę na zewnątrz. Ja byłem z tym... Nie no, zginął mój tygrys ogólnie. Nawet nie wiem kiedy. On musiał się zrespić tam na tych niewolnikach.
Dobra, bo spoko.
Ta. Zginął z gracza ten. Tam się musiał zrespić.
Ale niewolnik go zabił, czy coś?
Ta.
No, brak amunicji, czeka.
Coś tam jest w środku. Kurwa. Czacha.
Kurwa, jak o tym wie. Nie no, ten spontan nam nie wyjdzie, bo tam nie <laughs> wejdziemy tym strzałem.
To co?
Ale ten jest, Mercedes jeden, wiecie?
No jest, ale to jest ten Nice G. To jest Ninja.
No.
Ten farmer.
Nie mam strzał już tych.
Wybuchowych napierdalamy. Jakby co to mówcie, to wrzucę do Dżachy.
Nie wiem, czy to niewolnik, czy to...
Dżacha gdzieś pobiegł. A nie,
To gość. Spina się, wiesz?